List napisany przez Barbarę Sadowską, poetkę, której nie znałem osobiście, dotarł do mnie dopiero po 29 latach. Ludzie o miedzianym czole, utożsamiający milicję z władzą, postanowili poświęcić prawdę dla swoich doraźnych korzyści, skompromitować wymiar sprawiedliwości w Polsce cynicznymi manipulacjami, które będą kiedyś książkowym przykładem niesprawiedliwości. Nie przypuszczam, żeby nastąpiło to prędko. Będzie to w takich czasach, kiedy systematyczne bezczeszczenie grobu mojego świętej pamięci syna Grzegorza będzie już tylko haniebnym znakiem dzisiejszej rzeczywistości. Poczułem, że te trzy zdania skierowane są do mnie.
Książka Cezarego Łazarewicza opowiada o jednej z najstraszniejszych zbrodni PRL-u, o zamordowaniu Grzegorza Przemyka, młodego 19-letniego chłopca, który został zakatowany przez zomowców w komisariacie na Starym Mieście przy Jezuickiej. I bardzo dobrze się stało, że Cezary Łazarewicz opowiedział tę historię. Przejrzał tysiące stron akt sądowych, oglądał teczki bezpieki, czytał artykuły prasowe, wiersze, listy. W rezultacie powstała znakomita książka, wstrząsająca, napisana niezwykle dyskretnym, oszczędnym stylem. Bo czyta się ją ze ściśniętym gardłem, czyta się ją z wściekłością, z niedowierzaniem, że tak straszne rzeczy mogły się wydarzać i nigdy nie zostały sprawiedliwie osądzone. Ludzie generała Kiszczaka nie zostali pociągnięci do odpowiedzialności. Sprawiedliwość ich nie dosięgła nawet w wolnej Polsce. I to jest bardzo smutna konstatacja.
Ta sprawa mnie dręczyła przez 30 lat. Ja ją przeżyłem w latach 80. i przeżywałem to podczas pisania tej książki. To dla mnie była sprawa rozliczenia z własną młodością i odkrycia, co się tak naprawdę stało 30 lat temu. To jest książka o mechanizmach władzy i o bezbronności jednostki wobec systemu, wobec państwa. To jest też historia kilku osób bardzo młodych, które państwo PRL przemieliło i które do dzisiaj nie są w stanie funkcjonować normalnie. Nie mogą się z tym pogodzić, nie potrafią żyć i nie potrafią sobie zracjonalizować tej śmierci.